Czania, zmieniłem buty. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, bardzo czule, z ogromną dawką sympatii, ciepła i miłości, która mnie przepełnia od dnia urodzin, z małymi przerwami. Oczywiście, które mam nadzieję, że długo, długo, długo nie będą występowały. Jestem w Słowińskim Parku Narodowym, tak może troszkę wieje, także nie będę tutaj dużo mówił, zresztą ja zazwyczaj nie mam nic ciekawego do powiedzenia, także niech te obrazy przemówią za mnie, a ja spróbuję coś tutaj jednak sobie pogadać. No, wracam z Gdyni, jakby zakończyłem te swoje występy. Złożyłem kwity o te, w ramach takiego update'u co u mnie, złożyłem kwity o dyplom oficera, czyli w ciągu miesiąca powinienem go odebrać. Wiadomo, nie jest powiedziane, troszkę dłużej, no mało pracy w to włożyłem, dużo, dużo więcej czasu mi to zajęło niż myślałem, że zajmie, ale no ale wiadomo, liczy się efekt końcowy. No taki, no powiedzmy, nie? Jakaś tam radocha jest z tego tytułu. Także no tylko się cieszyć, nie wiadomo, nie jest powiedziane, że ktoś w tym wieku, bo mam jeszcze 43, to nie jest tak dużo, ale to nie jest też mało. Mnie raczej zatrudnić na tym stanowisku, ale wiadomo, wachlarz jest dosyć szeroki ofert, wobec czego jestem dobrej myśli, zresztą jak zawsze. No także pod tym względem zawodowym się układa. Tak mi się wydaje. Ostatnio byłem na fajnej podróży, fajny kontrakcik miałem taki, mówię, dookoła świata, wszystkie kontynenty, 3 oceany, równik łącznie 8 razy przekroczony, także powiem wam szczerze, że no nie mogę się doczekać zimy, nie? No, marzę, wiecie o czym? O tym, żeby schrupać takiego świeżutkiego, chrupiącego, pysznego, apetycznego sopelka z sosenki jakiś tam, nie? Zwisającego albo już czapę śniegu, żeby chrupnąć, albo rzucić chociaż w zaspę, nie? Tu jest akurat okolice zera, także między nie to jest jakby, tak jakby ta zima. Tak jakby ten, wiecie, byłem na lasce. Na lasce niestety spotkało mi 20 stopni Celsjusza, to jest no trochę za dużo jak na wiecie, jak na... Kurde, fajnie, tu byłem tu ostatnio, było lato, troszkę było inaczej, ale no nie żałuję tego tutaj, tej wycieczki teraz, którą sobie urządziłem. Na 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 na. Na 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 na. O, Tutaj byłem chyba z 3, 4, może 5 lat temu. Na pewno byłem już... No właśnie, najważniejsza sprawa. Jestem trzeźwy już siódmy rok, znaczy siódmy mi leci. Wiem, że ci, którzy pamiętają z tamtego okresu, wciąż nie <laughs> mogą w to wierzyć, dokładnie tak samo jak ja. Ja też nie mogę w to wierzyć, to jest codzienne zaskoczenie. Bardzo pozytywne. Bardzo... Nie myślę o tym jakoś fanatycznie, w sensie to nie jest jakieś takie, wiecie, 24 godziny, dziś się nie napi na takim dupościsku, po prostu to się dzieje automatycznie, nie? Ktoś mi mówi, że jest ze mnie dumny, ale to jest jakby, wiecie, standard, nie? To nie jest nic takiego, wiecie, niezwykłego, nie? Chociaż 6 lat temu wydawało mi się, że to jest coś niezwykłego, no nie? Ale widzę, że czasem jest łatwiej, nie? Fajnie tak, o kurde, coś bym wam przywiózł, ale łapki mi zaraz zgrabieją. O Jezu. Nie no, powiem wam, że breni. Jest cholernie zimno. Czuję, że ten. Ale to taki przyjemny rzeźki chłodek, o. Tak bym go określił, nie? Nie wiem, czy tam jest jakieś wejście. Gdzie tam są jeszcze takie drzewa, takie fajne opuszczone, ale to już nie będę nagrywał filmiku. Tylko już po prostu ten. Porobię sobie jakąś serię zdjęć i tyle, no nie. Także chciałem tylko powiedzieć, że żyję, mam się dobrze. O tyle, o ile facet może być szczęśliwy, tak jak ja, to jestem chyba szczęśliwy, nie? No, lecę, bo muszę już łapki muszę chyba, pamiętajcie, kiedy gdzieś w grudniu dopadnie was powiedzmy jakaś taka śnieżyca piaskowa na tym, przeżyjecie tylko i wyłącznie dzięki orzeszkom laskowym. O, zawsze to 5 minut dłużej, jeżeli tam człowiek przeżyje, nie? Wydma Łącka, lecimy tam. Niam, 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 niam. Cia.